Witajcie na kanale Tester Produktu. Pokażę Wam fajny produkt, który tak naprawdę można bez narzędzi założyć. A mowa tu o przycisku do tak zwanego geberitu. Mamy tutaj przycisk do geberitu, który jest kupiony osobno. To jest trochę droższa wersja, ale coś, co chcę Wam pokazać, jak szybko się montuje. To jest przycisk, który sobie klient wybrał, w sensie kolor. Tutaj mamy tylną ramkę. I teraz tak, oczywiście ten plastik trzeba było wcześniej tutaj wyciąć. Instrukcja już pogięta, bo ja to wyrzuciłem, ale pomyślałem, że Wam to nagram. Mamy tutaj dwa elementy plastikowe, które mocują właśnie nam tą tutaj ramkę i te dwa przyciski, które ja skróciłem o dwa takie dłuższe elementy i tylko to tak naprawdę zrobiłem. I słuchajcie, wkładamy, postaram się Wam jakoś to pokazać i ten element wkładamy tutaj w taki sposób, aby delikatnie to, o możliwe, że tak, i drugi również. Ok. Tak. I teraz patrzcie się. Raz, dwa. Gotowe. I teraz tak. Te już skrócone bolce tylko wkładamy, dosuwamy. Tutaj mamy opór i przekładamy w prawo, czy przekręcamy. Również robimy to samo z drugim elementem. Przekręcamy. I to wszystko. I teraz zakładamy ten przycisk od spodu. Jak widzicie, mamy tu sprężynę, znaczy bardziej taki drut sprężynujący. Jedną ręką to tak gorzej. I to wszystko. Jest wszystko idealnie ustawione. No bajka, super. <laughs> Powiem Wam, że naprawdę fajny produkt. Z firmy Geberit. Model, jakby kogoś interesował, to jest ten. Trzymajcie się, dajcie łapkę w górę, jak się podobało. Trzymajcie się, cześć.